Strzała, tu Olo, witam wszystkich. Jesteśmy na strzelnicy, a gdzieżby indziej. I dzisiaj przetestujemy sobie amunicję do strzelby. Strzelba to jest bardzo uniwersalna, bardzo wszechstronna broń, która posiada naprawdę bardzo różną amunicję. Scaloną, śruty, grubsze, drobniejsze śruty i to wszystko dzisiaj dla Was przetestujemy. A co istotne, to jest to, że zrobimy to na różnym dystansie. Bo wiecie, strzelba jest, jak wiecie, na filmach widzieliście, skuteczna na krótkim dystansie, ale jak to wygląda, jak ten dystans się zwiększa, jak bardzo zwiększa się rozrzut tego śrutu, który jest chyba najpopularniejszą amunicją do strzelby. No i wspominając o tym, że do strzelby mamy bardzo różną amunicję, proszę bardzo, od takiej najprostszej amunicji śrutowej, tu jest akurat taka raczej słaba, 24 grainy, tutaj 70 mm to jest długość łuski, 2,4 mm to jest właśnie średnica tych śrucików, czyli bardzo drobny śrut. Tak to wygląda. Następnie też jest to amunicja śrutowa, tylko trochę mocniejsza, 28 grainów i trochę grubszy śrut, zobaczcie, 3 mm śrut. Lecąc dalej, robi się już ciekawiej, bo mamy tutaj amunicję tak zwany buckshot, czyli grubsze kule, zobaczcie. One tu już widać, że to są grube kulki. Tu już jest 6,8 mm, czyli prawie 7 mm kulki. Tych kulek jest tutaj przynajmniej 10. No i jest ta amunicja też już mocniejsza, na, można powiedzieć, grubszego zwierza, czyli na dzika nie, bo na dzika będzie ta ostatnia, ale na jakiegoś jelenia, sarnę myślę, że tak. Nie jestem myśliwym, więc nie będę wymyślał. Generalnie mocniejsza amunicja. A ta śrutowa, no to oczywiście głównie na ptactwo. No i ostatni rodzaj amunicji to jest slug, czyli w Polsce mówimy na to breneka. Nie wiem, czy to jest taka nazwa własna, właściwa, ale tak się często właśnie przyjęło mówić. I zobaczcie, tu jest nawet ten przekrój. Tutaj jest na początku jest proch, dalej mamy ten koszyczek i na końcu jest taka wielka klucha ołowiana, gwintowana. Tak to wygląda. I to już ma naprawdę moc, dużą energię, jakieś nawet 3000 jouli, to oczywiście zależy wszystko od naboju, może być więcej. Ten ma 28 grainów, no tak szacuję 2,5-3 tysiące jouli może mieć. Jest to bardzo dużo. Porównując na przykład amunicję do kałacha, tam będzie chyba 2000 jouli. Wiecie co, w sumie to może pokażę Wam, jak to wygląda w środku. Nożyk, nie mam noża. Masz nóż? O, dzięki. Dobra, to co, rozcinamy. O, zobaczcie, tutaj mamy proch, tutaj jest ten plastik. To jest taki koszyczek, który po prostu trzyma te wszystkie kuleczki, a kulki są tutaj. Tak wygląda proch, słuchajcie, nowoczesny proch. Wszyscy by mogli pomyśleć, że proch jest czarny, ale nowoczesny proch, właśnie bezdymny, wygląda w ten sposób. W momencie inicjacji ten cały koszyczek leci razem z kulkami. Dopiero po jakimś czasie koszyczek się rozdziela, a kulki lecą jakby własnym torem. Jeśli mamy bliską odległość, to ten koszyczek też uderza w cel i powiem Wam, że też robi całkiem niezłe zniszczenie. Tutaj chodzi właśnie o tą prędkość tego w tym momencie pocisku, bo to też staje się pociskiem. Na większej odległości koszyczek gdzieś odpadnie, a kulki sobie polecą dalej. To co, strzelimy sobie Na dystansie 5 metrów z tej amunicji na śrutowej, drobny śrucik, zobaczycie, jaki jest rozrzut. Ok, zobaczcie. To jest rozrzut na 5 metrach, czyli już jest spory. To rozerwanie powoduje właśnie ten koszyczek, który wyrwał się. To jest właśnie coś takiego i to on powoduje tą penetrację tutaj tej pilśni. Ale rozrzut to jest jakieś już w tym momencie jakieś 30 centymetrów na 5 metrach. Teraz przejdziemy sobie na 10 metrów i zobaczycie, jak to wygląda na 10. Ok, lecimy. To jest już taki rozrzut na 10. A tutaj oczywiście ta dziura to jest nasz koszyczek. Zobaczcie, jak to wygląda z drugiej strony. Wszystko poprzechodziło oczywiście, no to jest niewielka odległość. Także mamy tutaj poszatkowane. 20 metrów wydaje się dystansem raczej krótkim, ale zobaczymy, co się stanie na tarczy w momencie, kiedy strzelimy właśnie z tej samej amunicji. I co, panie operatorze? Zobacz. Zmieniłem tarczę oczywiście, jest większa niż te tarcze poprzednie. Ta była taka. Wiedziałem, że ten rozrzut będzie duży. Więc mamy całą tarczę, tutaj jest, nie wiem, jakieś 80, 70, 80 na 50. Praktycznie rozrzut po całej tarczy. Oczywiście wszystko przechodzi, no a jakże?
Ale już lotka nie doleciała chyba.
Lotka już nie doleciała, dokładnie, gdzieś tam ją zwiało po drodze. No, tak jak powiedziałem, ona tylko ma za zadanie wypchnąć te śruty, potem gdzieś tam sobie odlatuje. No, tak to wygląda. Teraz pasowałoby przejść na inną amunicję, bo nie ma sensu strzelać na 30-40 metrów ze śrutów, bo doleci tylko połowa na przykład. Także przechodzimy na inną amunicję, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Z buckshotem, czyli z tą amunicją, gdzie kulki to jest 7 mm, jest ich około 10 sztuk, zrobimy inaczej. Nie, 10 jest ich zaraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 albo 7.
Zależy też od rozmiaru, bo
No w sumie tak.
czasem jest 8, czasem jest 12.
No to akurat nie jest napisane, ile tych kulek jest w środku, ale dobra, nieważne. Strzelamy z 15 metrów. Nie ma sensu strzelać z 5 czy 10, bo to będzie tylko, to będzie skupiony po prostu. Strzelamy z 15.
Poszło. Tutaj oczywiście plasticzek, koszyczek i tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 9 kulek. No być może mogło tam być 10 kulek. Jednak gdzieś poleciała. Nie, zaraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 kulek. Widzicie ten rozrzut? Mamy taki rozrzut na 15 metrach. To jest oczywiście dużo mocniejsza amunicja, więc spokojnie penetracja będzie dużo większa niż tej drobnicy, tych śrucików. Zresztą mam ochotę sprawdzić, jaka jest penetracja takich kulek. Myślę, że możemy postawić jakąś deskę czy coś, jeśli oczywiście znajdziemy. Ale to za chwilkę. Ok, jesteśmy na 25 metrach, to będzie tutaj dokładnie. I strzelamy z buckshota, czyli z loftki. Trafię?
Ty mi powiedz. Trafiłeś?
No kurczę, zobacz.
Ło.
No to też po całej tarczy, zobacz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Wszystkie trafiły, ale rozrzut masz już praktycznie na całej tej tarczy. Także jakbyśmy stanęli trochę dalej, no to już te kulki by się gdzieś tam rozjechały. Koszyczka już nie ma, gdzieś tam sobie odleciał. No i tak to wygląda. No taka skuteczność, taki rozrzut tej amunicji na wybranych dystansach. Mamy jeszcze ostatnią amunicję, czyli breneka, czyli slug po amerykańsku. No i co? No strzelimy sobie, tylko chyba jeszcze większą odległość zrobimy. Nie wspomniałem o strzelbie, a powiem Wam, że jest to jedna z moich ulubionych jednostek, dlatego kilka słów muszę o niej powiedzieć. Jest to mossberg 590 A1, wersja z grubościenną, wzmocnioną lufą. Naprawdę kawał takiego woła roboczego. Mamy tutaj przyrządy typu Ghost. Bardzo fajne, szczególnie dobre właśnie w momencie, kiedy strzelamy na trochę większe odległości. Normalnie pewnie w takich tańszych strzelbach nie ma w ogóle tych ghostów, strzelamy po lufie. A tutaj mamy przeziernik i wtedy to strzelanie może odbywać się na większych odległościach. Dodatkowo, co jest fajne, to na przykład tutaj jest magazynek na dwie sztuki i tutaj jest też na dwie sztuki w kolbie. To się przydaje w momencie, kiedy już nie mamy, wyczerpaliśmy całą amunicję. Tutaj mamy jeszcze taki mały magazynek, którym możemy zasilić. No i ten dźwięk niepowtarzalny. No i co istotne, jest to 8 plus 1, czyli 8 sztuk mieści się do tego magazynka rurowego i jeden wchodzi do komory, do lufy. No tak to wygląda. Bardzo fajna strzelba i tak jak powiedziałem, bardzo wytrzymała. Nic się z nią nie dzieje, nie ma żadnych zacięć, problemów, awarii. Jeśli kupujecie swoją pierwszą strzelbę, to nie kupujcie jakichś turków czy tego typu wynalazków, tylko kupcie od razu coś porządnego. No chyba że macie zamiar trochę się pobawić i sprzedać. No wtedy ok. <clears throat> Leci?
Leci.
Dobra. No to go. Żeby tylko trafić. Ła, słyszałeś to? Ten kanał ma być też troszeczkę edukacyjny, więc coś Wam powiem. Jeśli chodzi o sluga, czyli tą amunicję scaloną, brenekę, ona jest niebezpieczna, lubi rykoszetować, więc bardzo istotne jest to, żeby strzelać z dużej odległości, ale też nie do jakichś celów metalowych, tylko właśnie papierowych. No, więc bezpieczeństwo jest najważniejsze. No i jest, słuchajcie, mamy fajny otworek i zobaczcie, nawet wyrzeźbiło nam ten gwint, który był na pocisku. Okej, słuchajcie, tak to wygląda, ale nie byłbym sobą, gdybym nie strzelił sobie do jakiegoś innego celu, który pokazałby energię i siłę właśnie tej amunicji. Spróbuję coś znaleźć, jakąś deskę i zobaczymy, jak właśnie amunicja penetruje coś grubszego niż właśnie taką tylko pilśnię. Okej, słuchajcie, przygotowałem trzy cele. Płytka ceramiczna. Strzelę do niej z birdshota, czyli z śrutówki. Zobaczymy, czy przebije z 30 metrów. Niby te śruty wydają się, wiecie, lekkie, delikatne, ale jak poradzi sobie z taką ceramiką na 30 metrach, to znaczy, że ma swoją siłę. Dalej strzelimy z buckshota, czyli z loftki, do takiej deski, tej grubości. Zobaczymy, jak sobie poradzi. A na koniec zostawimy taki wielki, gruby bal drewna. Oczywiście na brenekę, czyli na sluga. No i powiem Wam, że sam jestem ciekaw, czy uda się przebić coś takiego, coś tak grubego. Zobaczymy. Lecimy. Ok, jestem na 30 metrach. Strzelamy ze śruta. Trafiłem? Zobacz, wszystkie trafiły. Wszystkie trafiły. Tylko jest pod kątem lekkim i poszło tutaj też w oponę. Akurat śruty są bardzo lekkie, więc one też nawet daleko nie polecą, a tutaj mamy bardzo wysokie wały, więc na pewno nic się nie stanie. Ok, czyli nie rozwaliliśmy. To strzelimy z mniejszej odległości, albo nie, poczekaj. Ja zawsze strzelałem z tej amunicji 24 grainy, strzelimy z 28. Do tego samego. Zobaczymy, jaką robi różnicę w momencie, kiedy weźmiemy sobie mocniejszą, mocniejszą amunicję. I też strzelimy do tej płytki. Wtedy będziemy mieli pełen pogląd sytuacji. 28.
Płytka dalej siedzi, wydaje mi się, że dostała. Ja mogę sprawdzić, jak bardzo chcesz, to sprawdzę jeszcze w tą stronę. O.
Może bliżej teraz.
No dobra, bliżej.
No jest 15.
Też ta amunicja 28 grainów zrobimy.
Może ja sobie strzelę.
No to dawaj. Proszę bardzo.
Tu jest 15.
Czyli co?
Ewidentnie z 30 metrów trochę za daleko,
Dystans robi różnicę.
ale z 15 już jak widać
Dokładnie. Walimy do tych grubszych desek z buckshota, przepraszam, ale zrobimy dystans trochę mniejszy, jakieś 15 metrów i walimy.
to jest 10.
Tu jest 12. Dobra, to 13. No chcę po prostu trafić.
Dobra, dobra. Buckshotem ciężko mi to.
Ale on ma, wiesz, on ma rozrzut i nie wszystko wejdzie. No widzisz, 3 nam weszły. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sorry, 6 weszło. No to ładnie, no teraz sprawdzamy. Czy coś wyszło? No tak. Patrz, to jest taka gruba deska. Ona tutaj ma też przerwy, ale okej. I teraz zobacz. Wszystko, co weszło, też wyszło praktycznie. Tutaj jest, zobacz, fajnie jak przeszło. Tutaj dostał i wyszedł bokiem. Nawet wyszedł, czy on tutaj nawet został? Ta kulka być może tutaj gdzieś jest, jakbyśmy pogrzebali. Tutaj, gdzie było grubiej, on tutaj dostał, nie wyszedł, więc kulka gdzieś tu powinna być. Może gdzieś wyleciała. Znaczy generalnie taką deskę spokojnie buckshot jest w stanie przedziurawić. Coś grubszego być może wtedy będzie problem. Ok. Tak to wygląda. To został nam ostatni test. Strzelamy do tej grubej bali z breneki. No tutaj się odsuniemy na dłuższą odległość. To go. A, ma pierdzielnięcie.
Ty zobacz to. Widziałeś to. Patrz. Penetracja jest duża, ale nie udało się przebić całej tej belki. No okej. Tak to wygląda, słuchajcie. Tak to te nasze testy wyszły. Proszę, oddaję. Mamy nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, słuchajcie, to jest nowy kanał. To dajcie suba, dajcie jakiegoś lajka i napiszcie komentarz. Będzie nam bardzo miło. I to będzie też taka motywacja do tego, żeby nagrywać kolejne filmy i żeby też pokazywać Wam różne ciekawe rzeczy, takie właśnie eksperymenty, testy strzeleckie, bo wiecie, strzelectwo ma różne oblicza. Można robić typowo sport, strzelać na wyznaczonym dystansie do tarczy, można bawić się w jakąś taktykę, ale broń to jest też narzędzie i można się z tego naprawdę też fajnie pobawić, byleby bezpiecznie, to jest najważniejsze. Bezpieczeństwo jest na pierwszym miejscu. Tak jak powiedziałem, jeśli Wam się podobało, dajcie lajka, dajcie suba, napiszcie jakiś koment i do zobaczenia w następnym odcinku. Ja się żegnamy, jestem Olo, a za kamerą jest Kamil. Cześć!